Mariuszu, czekaj, nie. Dzień dobry, panie Mariuszu. Jak tam w kryminałach się dwanaście lat pan odjebał, to prawda? <laughs> Coś pan po...
Yy, teraz byłem ostatnio dziesięć yy, dni w Bieszkowie. A wcześniej siedziałem cztery lata za szyszkę.
No, no.
Za ministra.
Za kra...
Rogi
kradzież...
Rogi zapierdolony.
kradzież rogów? A, po... A za ile pan sprzedał rogi?
piętnaście tysięcy.
Złotych?
piętnaście tysięcy.
Kurwa, to gdzie te pieniądze masz?
Przypite.
A ten żłopuś fajny, to skąd on jest, ten obok?
A nie, tego żółpusia to nikt nie zna.
Nie, ten żłopuś Moro, kto to jest dla pana? Zna pan go? Co?
Taki dobry przyjaciel.
Ale moczy morda też, dobra? Czy...
No, tak można powiedzieć.
<laughs> Ale, ale dużo moczy, czy nie?
<laughs> Się lubimy.
Bo on kiedyś... Bo pan zajebał rogi.
Nie, on chyba młodszy ode mnie.
Pan zajebał rogi, a on kiedyś chciał karabin zajebać w jednostce, jak był yy, w wojsku i chciał sprzedać, tak?
No, słyszałeś.
Słyszał pan o tym? No, ale nikt nie chciał kupić, bo się bali.
Bo się bali.
Szaber poligonów, wszystko, wszystko, szabro, wszystko szabrował, co się da.
<laughs> Kałasza. No kurwa.
On tak ładnie kradnie, co się da. <laughs> Ukradłby dla mnie cały świat. No. A i co panowie dzisiaj zamierzają robić?
Dobra, co zamierzają?
Y, nie wiem.
E, po setce wypić i chuj, no i co?
Ale, a pójdzie pan do roboty, czy nie?
I trzeba, i trzeba iść
No i trzeba, i trzeba zarobić na tą setkę.
Ale trzeba tak robić, żeby zarobić, a się nie narobić.
No właśnie i tak w głowie się myśli, no.
y,
Ale to zaliczka chyba pana czeka. Będzie pan brał za...
A nie zaliczka. Dwie zaliczki, kurwa. Co jedna zaliczka to do.
No ale pan mówił, że jak pan weźmie zaliczkę, to przynajmniej pan ma dwa lata naprzód roboty, bo pan ma już zabukowane i pan musi wtedy odrabiać.
odpracować.
Ja, a, no bo będę musiał kiedyś robić, no.
A parafianie durni, którzy panu pożyczyli, to później mają problem, bo robota nie zrobiona, to prawda? <laughs>
Oni się zrobią sami.
A dla kogo pan głównie pracuje? Dla emerytów, czy stare wdowy, czy...
Ej, nie, ej, emerytów.
Emerytów, ale męskich. U wdów pan nie robi.
Męski, męski, nie. Wdowy to chuj, to jakąś bym wziął, może by się i dała na ruchanie, no.
Ciepłą wdowę? Ciepłą wdowę pan sobie życzy? <laughs> Ja, ja.
Jakąś bym wziął, nawet siedemdziesiątkę bym wziął, kurwa, żeby dupy dało, no.
Ja.
Bo ruchać się chce.
No, jebać się panu chce, no, no normalne.